Witajcie. Ewangelia według świętego Jana, trzeci rozdział, ostatni werset tego rozdziału. Tak jak mówiłem wczoraj, chciałbym zatrzymać się nad dwoma słowami z tego wersetu, gdyż uważam, że są bardzo ważne. Ten werset brzmi w Biblii Tysiąclecia, w tym przekładzie Biblii Tysiąclecia czytamy: kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzał życia, lecz grozi mu gniew Boży. Myślę, że nie jest to do końca dobrze oddane. Zobaczmy w przekładzie Paulistów. Czytamy: kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, kto natomiast nie jest posłuszny Synowi, nie będzie miał udziału w tym życiu, lecz gniew Boży ciąży nad nim. I w przekładzie toruńskim też czytamy: wierzący w Syna ma życie wieczne, a kto jest nieposłuszny Synowi, nie zobaczy życia, lecz gniew Boży pozostaje nad nim. To słowo pozostaje, to właśnie ono oznacza trwa nad nim. I w przekładzie U B G też mamy taki zwrot: gniew Boży zostaje nad nim. Myślę, że ważne, aby sprawdzać w wielu przekładach, tym bardziej jeżeli nie znamy dobrze greki, tej starożytnej greki, którą był pisany Nowy Testament, to dobrze zobaczyć w różnych przekładach, jak autorzy oddają dany fragment. I no właśnie, bo różne są czasami, może nie błędy, no czasami są błędy w tłumaczeniach jakieś minimalne, ale jeżeli czytamy kilka przykładów, to mamy dużą szansę, aby wyłowić jakby prawdziwy sens. Wiemy, że różnica pomiędzy greką a językiem polskim jest dość duża, dlatego kwestia tego tłumaczenia momentami jest bardzo, bardzo trudna. Ale nie o tym dzisiaj chciałem mówić. Chciałem zwrócić uwagę na gniew Boży. Mówiłem już kilka razy o tym, że odniosę się do tego, dlatego ten odcinek jest przeznaczony tylko temu zagadnieniu. Dzisiaj tak mało mówi się o gniewie Bożym, a tak dużo mówi się o innych cechach Boga. I oczywiście wiemy, że Bóg jest miłością, Bóg jest miłosierny, ale powinniśmy pamiętać, że Bóg ma różne cechy. Bóg jest też sprawiedliwy i Bóg też gniewa się i widzimy wiele razy, że zsyłał swój gniew na ziemię, na ludzkość i wiemy, że w czasach ostatecznych ponownie ześle swój gniew na ludzkość.
Dlatego ważne, aby rozmawiać o różnych aspektach Boga, najlepiej o wszystkich, abyśmy mieli świadomość cech Boga i ważne jest to, aby to studiować, aby poznawać, ponieważ grozi nam taka sytuacja, że jeżeli skupimy się tylko na jednym aspekcie Boga, na jednym atrybucie, to tak naprawdę nie będziemy mieli dobrego obrazu Boga, tylko w jakiś sposób będzie to Bóg, którego sami wymyśliliśmy, bo niektóre cechy odrzuciliśmy lub nie znamy. Dobrze, temat gniewu Bożego chciałem zacząć od takiej historii. Przeczytałem kiedyś historię pewnego chrześcijanina, który uczęszczał na studia, to było w Stanach Zjednoczonych, jeszcze nie był nawrócony i przemierzał kampus, przechodził z jednego miejsca w drugie i spieszył się dość mocno na zajęcia i nagle podbiegł do niego jakiś młody chrześcijanin i zapytał, czy jesteś zbawiony? Po angielsku to brzmi, are you saved? Czy jesteś zbawiony? Czy jesteś uratowany? Mm. I wprawiło to tego człowieka w duże zakłopotanie, nie wiedział, co powiedzieć i dzisiaj tak relacjonuję, że powiedział, zbawiony od czego? Wybawiony od czego? Uratowany od czego? Bo to jest to samo znaczenie, to samo słowo. No i ten młody chrześcijanin, który chciał głosić i głosił, próbował głosić Ewangelię na kampusie, tym razem on był zakłopotany, próbował przedstawić w jakiś sposób Ewangelię i zachęcić do wiary w Jezusa Chrystusa, ale na tym człowieku zrobiło to wrażenie, że on nie umiał odpowiedzieć. Mówi się czasem, że zbawienie jest darem, że zbawienie jest łaską. Niektórzy mówią, można zdobyć zbawienie. Ale czym jest to zbawienie? To jest bardzo ważne pytanie. Czy jesteś zbawiony? Zbawienie jest uwolnieniem z niebezpieczeństwa, cierpienia. Zbawić to wybawić. W polskim języku być może to słowo wybawić lepiej to oddaje. Ocalić. Ocalić przed czymś. Chrześcijaństwo głosi, że możemy być zbawieni, czyli wybawieni. Od czego? Przed czym jesteśmy wybawieni? W chrześcijaństwie zbawienie jest ratunkiem przed gniewem, który pochodzi z Bożego sądu nad grzechem i nad grzesznikiem.
Wiemy, że nas, nasz grzech oddzielił nas od Boga, a w konsekwencji grzech jest śmiercią. I to czytamy wiele razy w Biblii. Oczywiście nie zawsze albo rzadko jest śmiercią fizyczną, chociaż zdarzają się takie sytuacje. Weźmy na przykład Ananiasz i Safira w Dziejach Apostolskich, czy król Herod, któremu ludzie zaczęli oddawać cześć Bożą, też Dzieje Apostolskie, ale zwykle jest to śmierć duchowa. Grzech jest śmiercią duchową. W chrześcijaństwie ta doktryna, ta nauka o zbawieniu mówi, że Bóg zbawia ludzi tylko przez Jezusa Chrystusa. Czytaliśmy o tym w trzecim rozdziale Ewangelii Jana w siedemnastym wersecie. A dokładniej Bóg zbawia przez Jego śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie. Można o tym przeczytać w liście do Rzymian w piątym rozdziale i w pierwszym rozdziale listu do Efezjan. Zbawienie jest wybawieniem z wiecznego potępienia za grzech. Zbawienie to dar i łaska Boga dla tych, którzy przyjęli przez wiarę Boże warunki pokuty i wiarę w Jezusa Chrystusa. Kto może dać zbawienie? Oczywiście tylko Bóg. Tylko Bóg potrafi usunąć grzech i uwolnić nas od kary za grzech. Pismo Święte w wyraźny sposób mówi o tym, że zbawienie jest łaskawym i niezasłużonym darem Bożym i pochodzi jedynie z wiary w Jezusa Chrystusa. Tak jak mówiłem, bardzo mało mówi się dzisiaj w chrześcijaństwie o gniewie Bożym i chciałbym przeczytać kilka fragmentów, najpierw ze Starego Testamentu, później z Nowego, abyście zobaczyli, jak ważna to jest część nauki, jak ważna część Pisma Świętego to jest. Dobrze, Księga Sofoniasza, pierwszy rozdział od czternastego wersetu. Cytuję. Bliski jest wielki dzień Pana. Bliski jest i bardzo szybko nadchodzi. Tam nawet mocarz zawoła gorzko. Ten dzień będzie dniem gniewu, dniem utrapienia i ucisku, dniem ruiny i spustoszenia, dniem ciemności i mroku, dniem obłoku i gęstych chmur, dniem trąby i trąbienia przeciwko miastom warownym i przeciwko basztom wysokim. Ścisnę lud utrapieniem, tak że będą chodzić jak ślepi, ponieważ zgrzeszyli przeciwko Panu.
I krew będzie rozlana jak proch, a ich ciała jak gnój. A ich srebro ani ich złoto nie zdołają ich wybawić w dniu gniewu Pana, bo cała ziemia będzie pożarta ogniem jego zapalczywości. Z pewnością bowiem dokona rychłego końca wszystkich mieszkańców ziemi. Widzimy tu bardzo, bardzo mocne słowa proroka Sofoniasza. Dzień Pana to dzień, w którym Bóg wyleje swój gniew. I jak czytamy Stary Testament, to zobaczcie, takie było poselstwo Izajasza, Jeremiasza, Ezechiela, Daniela, Micheasza, Amosa. Amos przyszedł do ludu i mówił. Zobaczmy Księga Amosa, piąty rozdział, osiemnasty wers. Czytamy: biada tym, którzy pragną dnia Pana. Cóż wam po dniu Pana? Jest on ciemnością, a nie światłością. Jak gdyby ktoś uciekał przed lwem, a spotkał go niedźwiedź. Jak gdyby wyszedł, wszedł do domu i oparł się ręką o ścianę, a ukąsiłby go wąż. Amos mówi: dzień Pana jest ciemnością, a nie światłością. Mrokiem bez żadnej jasności. W Księdze Psalmów, w piątym psalmie czytamy: głupcy nie ostoją się przed Twoimi oczyma. Nienawidzisz wszystkich czyniących nieprawość. Biada tym, którzy nie mają Zbawiciela w dniu gniewu. I jak czytamy w Biblii, to widzimy też taki fragment, w którym czytamy, że niewierzący będą krzyczeć do gór, aby spadły na nich i ochroniły na ich. Ludzie będą szukać schronienia w samej naturze, wołając: osłońcie nas. Ale jest tylko jedna tarcza, która może ochronić kogokolwiek przed gniewem, który ma nadejść. Jest to przykrycie sprawiedliwością Chrystusa. Zobaczmy, w Nowym Testamencie jest bardzo dużo fragmentów na ten temat. Ja przeczytam dosłownie kilka. Jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany szerzej tym tematem, to możecie napisać, zachęcam i postaram się i prześlę po prostu wszystkie fragmenty, jakie znalazłem. Ewangelia według świętego Jana, trzeci rozdział, trzydziesty szósty wers. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne, ale kto nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew, gniew Boży pozostaje na nim. Kto nie wierzy w Syna, jest skazany na gniew Boży. A czytaliśmy, czym jest tym, ten gniew Boży. Jest czymś bardzo, bardzo strasznym.
Ewangelia według świętego Mateusza, trzeci rozdział od siódmego wersetu czytamy. A gdy Jan Chrzciciel zobaczył wielu spośród faryzeuszy i saduceuszy przychodzących do chrztu, powiedział im: plemię żmijowe, kto was ostrzegł, żebyście uciekli przed nadchodzącym gniewem? I dalej mówi: wydajcie więc owoce godne pokuty. Jak czytamy wszystkie Ewangelie, widzimy, że faryzeusze bardzo często to byli ludzie pyszni. To byli ludzie, którzy uważali, że przez swoje życie zasłużą na zbawienie. Mówili: wypełniamy przykazań, przestrzegamy wszystkiego, więc zasługujemy na niebo. Jesteśmy dziećmi Abrahama, dlatego że nimi jesteśmy, zasługujemy na niebo. Dzisiaj spotykamy też ludzi, szczególnie w Polsce, którzy mówią: jestem ochrzczony jako dziecko, zasługuję na niebo. Będę w niebie. O, może przez czyściec, ale będę. Jednak jeżeli się przyjrzymy, nawet niezbyt uważnie temu, jak Pan Jezus rozmawiał z faryzeuszami, widzimy bardzo ważną prawdę, która jest w Biblii przez Stary aż do Nowego Testamentu. Bogu nie zależy na obrzędach. W księdze Izajasza już czytamy siedemset pięćdziesiąt lat przed narodzeniem Chrystusa. Czytamy: co mi po mnóstwie waszych ofiar? Po co przychodzicie do mojej świątyni? Tak mówi Bóg do Izraela. Po co przychodzicie? Nienawidzę waszych ofiar, obrzydły mi wasze całopalenia. Zmieńcie serce, przestańcie grzeszyć. To jest wezwanie Boga. Przestańcie grzeszyć. To samo powtarzali prorocy, to samo mówił Jan Chrzciciel. W tym fragmencie mówił do faryzeuszy i saduceuszy. Przychodzicie do chrztu, chcecie wyznać swoje grzechy, chcecie się zanurzyć w wodzie, ale jest coś ważniejszego. Sam ten obrzęd nic wam nie da, jeżeli nie zmienicie waszego życia. Jan mówi, wydajcie więc owoce godne pokuty. Jeżeli pokutujesz z grzechów, jeżeli nie chcesz ich popełniać i nienawidzić, to nie popełniaj. To nie popełniaj. Niektórzy spowiadają się przez dwadzieścia trzydzieści lat z tych samych grzechów. To nie jest nawrócenie. Nawrócenie to jest radykalne odcięcie się od grzechów. I od niektórych nałogów nie da się samemu odciąć. Może to zrobić nam, pomóc nam tylko Jezus Chrystus. Ale powinniśmy mieć to pragnienie, powinniśmy wołać do Pana dniem i nocą. Pomóż mi, Panie, nienawidzę tego grzechu.
List do Efezjan, piąty rozdział. Od piątego wersetu czytamy: Bo wiecie o tym, że żaden rozpustnik, ani nieczysty, ani chciwiec, to znaczy bałwochwalca, nie ma dziedzictwa w Królestwie Chrystusa i Boga. Niech was nikt nie zwodzi próżnymi słowami, bo z powodu tych rzeczy przychodzi gniew Boga na synów nieposłuszeństwa. Gniew Boga na synów nieposłuszeństwa. Czasami y, słyszę takie zdanie: Bóg kocha grzesznika, ale nienawidzi grzech. Muszę przyznać, że jest ono sprzeczne z tym, co Biblia mówi. Widzimy wyraźnie, Pan Jezus ostrzega przed piekłem. Ostrzega wiele razy. Mówi nawet, lepiej jest dla ciebie, abyś uciął sobie rękę, niż trafił w ogień wieczny. Lepiej wydubać sobie oko, niż trafić w ogień wieczny. Czyli widzimy, że dzieją się tam potworne rzeczy w piekle, potworne cierpienie. I w tym piekle nie znajdują się grzechy nasze. Znajdują się ludzie, konkretne osoby. Jeżeli mówimy, że Bóg kocha grzesznika, a nienawidzi jego grzech, to musimy zawsze pamiętać o tym, że Bóg wrzuca do piekła grzesznika, który nie pokutuje, nie nawróci się i nie uwierzy w Jezusa Chrystusa. To grzesznik cierpi w piekle. Być może ty będziesz cierpiał albo cierpiała w piekle. Dlatego nawróćcie się. To jest to wezwanie, które jest przez całe Słowo Boże. Nawróć się, odwróć się od grzechów. Uwierz, że Jezus Chrystus jest Bogiem i w konsekwencji ufaj Mu i bądź Mu posłuszny albo posłuszna. Drugi list do Tesaloniczan, pierwszy rozdział od siódmego wersetu czytamy: A wam uciśnionym dać odpoczynek wraz z nami, gdy z nieba objawi się Pan Jezus z aniołami swej mocy w ogniu płomienistym, wywierając zemstę na tych, którzy Boga nie znają i nie są posłuszni Ewangelii naszego Pana Jezusa Chrystusa. Poniosą oni karę, wieczne zatracenie od oblicza Pana i od chwały Jego mocy. W liście do Hebrajczyków czytamy w dwunastym rozdziale, jak autor pisze: Nasz Bóg jest ogniem trawiącym. W pierwszym liście do Tesaloniczan, w pierwszym rozdziale czytamy, jak Paweł pisze do Tesaloniczan: jak nawróciliście się od bożków do Boga, aby służyć żywemu i prawdziwemu Bogu i oczekiwać z niebios Jego Syna, którego wskrzesił z martwych Jezusa, który nas wyrwał od nadchodzącego gniewu.
Widzimy w tym krótkim zdaniu dwie bardzo ważne rzeczy. Paweł pisze: nawróciliście się od bożków do Boga żywego. Każdy człowiek musi przejść przez ten proces. Musi się odwrócić od swoich bożków do Boga żywego. Metanoja to jest zmiana myślenia, to jest całkowita zmiana kierunku. Jeżeli człowiek rodzi się i żyje w grzechach, idzie w konkretnym kierunku i w pewnym momencie, kiedy spotyka, doświadcza Bożej łaski, Bożego wołania, odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni. Powinien się odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni. Nie troszeczkę zmienić życie. Całkowicie. Rzymian, list do Rzymian, pierwszy rozdział. Bardzo ważny i mocny. Pierwszy i drugi rozdział. Zachęcam, abyście przeczytali ca- cały i myśleli nad tym dużo. Ale jest takie zdanie. Gniew Boży objawia się z nieba przeciwko wszelkiej bezbożności i niesprawiedliwości ludzi. Gniew Boży to jest rzeczywistość, która zbliża się, która nadchodzi. Księga Apokalipsy, Księga Objawienia, szósty rozdział. I zobaczyłem, gdy otworzył szóstą pieczęć, a oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi i słońce stało się czarne, jak włosiany wór, a księżyc stał się jak krew. Gwiazdy niebieskie spadły na ziemię, podobnie jak drzewo figowe zrzuca niedojrzałe figi, gdy potrząśnie nimi gwałtowny wiatr. I niebo ustąpiło jak zwój zrolowany, a każda góra i wyspa ruszyły się ze swoich miejsc, a królowie ziemscy i możnowładcy, i bogacze, i wodzowie, i mocarze, i każdy niewolnik, i każdy wolny ukryli się w jaskiniach i skałach górskich i mówili do gór i skał: padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem zasiadającego na tronie i przed gniewem baranka, bo nadszedł wielki dzień jego gniewu i któż się może ostać? Jeżeli czytamy uważnie Stary Testament, widzimy, że występuje w nim często zapowiedź Mesjasza. I ludzie za czasów ziemskiego życia Jezusa Chrystusa mieli problem, bo widzieli, że część proroctw, mieli wrażenie, że nie pasuje do tego, co nauczał Jezus. Oczywiście wiemy, że Bóg daje łaskę zrozumienia komu chce. Ale o tym może w innym odcinku powiem. Widzimy, pierwsze przyjście Jezusa Chrystusa było przyjściem miłosiernym, ale drugie przyjście będzie przyjściem na sąd. Izraelici utożsamiali to, że przyjdzie Mesjasz, zacznie sądzić wszystkie narody i będzie panował i oni będą potężnym narodem. Ale nie doczytali tego, albo nie chcieli tego widzieć, że wielokrotnie są zapowiedzi Mesjasza, który będzie cierpiał, choćby Izajasz pięćdziesiąt trzy. Ale to, co jest ważne, Jezus Chrystus przyszedł pierwszy raz jako Bóg miłosierny, ale drugi raz przyjdzie jako Bóg, który zasiada na tronie i wyleje swój gniew. Czytamy tu wyraźnie, gniew baranka, bo nadszedł. Wyleje gniew, bo upłynął czas, bo nadszedł dzień jego gniewu i sądu. Księga Objawienia, jedenasty rozdział, ostatni fragment chyba. A dwudziestu czterech starszych, którzy siedząc przed barankiem na swoich tronach, upadło na twarze i oddało pokłon Bogu, mówiąc: Dziękujemy Tobie, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś i który masz przyjść, że wziąłeś swą potężną moc i objąłeś królestwo. I rozgniewały się narody i nadszedł Twój gniew i czas osądzenia umarłych i oddania zapłaty Twoim sługom, prorokom i świętym oraz tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim, i zniszczenia tych, którzy niszczą ziemię. Potem otworzyła się świątynia Boga w niebie i arka Jego przymierza ukazała się w Jego świątyni. I nastąpiły błyskawice, głosy, grzmoty, trzęsienia ziemi i wielki grad. Czasami spotykamy ludzi, którzy mówią: przyjdź, Panie Jezu, Maranata, przyjdź, Panie Jezu. Ważne, abyśmy cały czas badali swoje miejsce względem Boga. Czy należymy do ludzi, którzy są zbawieni, którzy są, znają głos pasterza, Ewangelia Jana, dziesiąty rozdział. Trwają w nim, Ewangelia Jana, piętnasty rozdział. Czy należymy do takich ludzi i wtedy faktycznie oczekujemy z nadzieją, z utęsknieniem przyjścia Pana? Czy być może jesteśmy po drugiej stronie? Być może jeszcze nie wołaliśmy do Boga o litość. Nie Nie chcemy się odwrócić od swoich grzechów. Jeżeli tak jest z naszym życiem, to najwyższy czas, aby się zmienić, aby zawołać do Boga. Po pierwsze o litość, po drugie o litość i po trzecie o litość. Nasze uczynki, nasze działania nic nie znaczą przed Bogiem. Musimy wołać do Niego. Dar nowozrodzenia, o którym czytaliśmy w Ewangelii Jana na początku trzeciego rozdziału, jest całkowitym darem Boga. Błagajmy o ten dar dla siebie, dla swoich bliskich. Błagajmy. Tylko Bóg może to sprawić. Amen.